Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z podsumowaniem czytelniczym listopada. Było tych książek nie za wiele. Myślałam, że skoro zaczęłam tak fajnie miesiąc, no to uda mi się pięknie ukończyć ten jakby też miesiąc, że tak fajnie przeczytam, o to mi chodzi, że tak wiele książek poznam, natomiast niestety nie udało mi się. Udało mi się ukończyć ich tylko 8. Część czytałam w formie elektronicznej, część fizycznej, chociaż chyba większość właśnie elektronicznie. Zacznę od książki i ja będę pokazywać z... Lubimy czytać zdjęcia, bo nie będę ściągać <laughs> ich specjalnie. Zaczniemy od książki Jakuba Bączykowskiego Zadzwoń jak dojedziesz. Było to bardzo mocne rozpoczęcie miesiąca. Nie spodziewałam się, że ta książka będzie tak dobra. Ja ją sobie po prostu wzięłam jako coś fajnego do przesłuchania, coś, co może być lekkie, natomiast okazało się, że ta książka jednak jest dosyć poważną książką. Mamy tutaj ojca trójki dzieci. Jego żona 3 lata wcześniej zmarła i od tego czasu oni próbują wszyscy odnaleźć się w tej nowej, nowej rzeczywistości. Natomiast nie do końca im się to udaje. No i ojciec popada w pewną depresję, a jego dzieci w zasadzie mają go w nosie. I ta książka pięknie pokazuje nam, <clears throat> jak w późniejszym czasie ludzie starsi się zachowują, jak ich dzieci starają się im pomóc, chociaż też nie umieją, bo stawiają też siebie na pierwszym miejscu. I tak w zasadzie to ciężko określić, która ze stron była w tym jakby w tym utworze, w tej książce gorszą. I naprawdę jakby ta pozycja sprawia, że poprawię tutaj troszkę kadr, sprawia, że zastanawiamy się powoli, jak to tak będzie wyglądać w przyszłości i nakłania nas do wielkich refleksji. Wyśmienita książka, uważam, że jest to książka dla każdego i każdy z tej książki wyniesie coś innego. Kolejna książka, był to romans lekki, bo lekki. Agnieszka Linga-Słoniewska, Randka z Hugo Bosym. Mamy dziewczynę, mamy mężczyznę i mamy kobietę.
Mamy tutaj Hugo Bossego, który z dnia na dzień zrezygnował jakby z prowadzenia swojej agencji reklamowej i przeprowadził się z Warszawy do Wrocławia. Jest to spowodowane sytuacją w życiu prywatnym. Niechętnie on mówi o swojej przyszłości, bo jest to dla niego traumatyczna przeszłość. No i poznaje Jagodę przez przypadek i okazuje się, że on zaczyna coś do niej czuć. No i okazuje się, że będą pracować razem. No i dowiadujemy się tutaj ich losy, jak to ta ich relacja przerodzi się z czegoś firmowego, pracowego w coś prywatnego, romantycznego. Bardzo ciekawa książka, to chyba jedna z nielicznych książek Agnieszki Lingas-Łoniewskiej, która w zasadzie nie była taką słodko-gorzką książką. Bardziej słodka niż gorzka. Kolejna, ja tutaj się posiłkuję właśnie moją biblioteczką i poszukuję. Kolejna był to czwarty tom z serii o rodzeństwie Machów. O braciach w sumie chyba Mach. Jest to Dumka na dwa koty, autor Magdalena Szponar. Powiem tak, bardzo przyjemnie mi się czytało tę książkę, a w zasadzie słuchało. No i ja zrobiłam głupotę, bo okazuje się, że to jest czwarty tom z serii. Chyba powiedziałam to już wcześniej. Więc poprzednich tomów nie czytałam, więc zaczęłam od końca. Ale jest to naprawdę przyjemna książka. Mamy tutaj Czarka, który jest najmłodszym z synów z rodzeństwa Machów. No i jest strażakiem w rodzinie, jedynym strażakiem i to jest taka duma w rodzinie. No i teraz szykuje się dla niego zbyt taki bolesny okres, bo powraca do miasta jego była narzeczona. Na dodatek ma ze sobą partnera nowego. No i on nie umie sobie z tym poradzić, jest taki rozdrażniony, wszystko go irytuje. No i na jego drodze staje pewna pani weterynarz, którą on zna od dziecka i od dziecka ze sobą drą koty. No i w pewnym momencie Cezary proponuje właśnie, nie Jagodzie, Jagoda była w poprzednim, Mai pewną propozycję. No i tam ta propozycja będzie intratna i dla niego, i dla niej, więc co będzie dalej, trzeba przeczytać, ale przyjemna, przyjemna książka, nie nudziłam się na niej, było to przyjemne. Kolejna jest już taką cięższą trochę książką, bo jest to fantastyka. Fantastyka, która szykuje się na wiele lat wspaniałych przygód. Jest to książka Artura Tojzy, Zajazd pod cnotliwą sekutnicą. Książka dosyć ciężka pod względem tych wszystkich informacji, które nam się tutaj pojawiają, bo Wchodzimy jakby w multiversum, które pan Artur Tojza planuje stworzyć i już jest w trakcie tworzenia książek. Zaczynamy historię od poznania Klary Abramson, która jest córką Kaina, władcy demonów. No i w przyszłości to ona musi zasiąść na tronie demonów. No i by to zrobić, musi wyjść za mąż. Natomiast ona nie chce tego robić, więc jej ojciec idzie z nią na układ, że jeżeli zajmie się przez 100 lat z sukcesami tą knajpą, no to wtedy on pójdzie też jej na rękę i tam zmieni trochę jakby swoją wolę. No i nie będzie musiała wychodzić za mąż. Natomiast tam na miejscu Klara poznaje bardzo przedziwny świat, trochę podobny do Ziemi, lecz tej takiej XIX-wiecznej, którą to ziemię zamieszkują elfy, krasnoludy i inne takie stwory magiczne. No i tam poznaje też pewne tajemnice tego multiversum, o których nie powiem, bo sama o nich nie do końca wiem, gdyż jeszcze nie wszystko zostało wyjaśnione w tym tomie. Będziemy niedługo poznawać kolejny. Także jak tylko kolejny wyjdzie, przeczytam, to dam Wam znać, jakie to były tajemnice. Ale jeżeli lubicie fantastykę, to to jest takie naprawdę fajne fantasy, które daje wiele satysfakcji. Kolejna książka jest to bardzo ciężka książka. Nie każdy sięgnąłby, myślę, po tą książkę. Ja trochę też, gdy zabierałam się za to czytanie tej książki, ja myślałam, że to jest wymyślona historia, więc łatwiej do tego podchodziłam. Natomiast otwierając tę książkę, zobaczyłam, że jest to historia oparta na faktach, więc zdecydowanie ciężej było mi się do tej książki zabrać. Natomiast no, nie jest to zła książka. Jest to książka Bezdomność All Inclusive. Książka pana Marcina Halskiego, który opowiada historię prawdziwą Piotra G. Jest to chłopak, który marzy o wyrwaniu się z takiego trochę patologicznego otoczenia. No i on postanawia z dnia na dzień wynieść się z domu po pewnym incydencie, który miał miejsce u niego w domu. No i ucieka. Planuje, kiedyś tam rozmawiał z jakimś panem i zaproponował mu pracę na Helu, więc on jedzie tam na Hel, natomiast trafia w nieodpowiednie ręce nieodpowiednich ludzi, bo w przedziale zaczyna pić alkohol z pewnymi młodzieniaszkami, no i budzi się pobity na stacji we Włocławku. I od tego momentu jego życie jakby staje się bardzo przykre. On poznaje od podszewki problem bezdomności, no i rozumie w końcu, że Jak już się raz upadło na to dno, to bardzo ciężko bez niczyjej pomocy wyrwać się z tego zamkniętego trochę kręgu. Także bardzo, bardzo ciężka książka, ale bardzo ważna, myślę, do poznania przez czytelników. No i teraz książka, która niezmiernie mi się podobała, Polanie i Leganie. Treść książki super, okładka książki do mnie nie przemawia nadal, chociaż jak na nią patrzę, to już mam takie bardzo miłe wspomnienia, bo czytam wspaniałą książkę Joanny Kasprzak. Jest to książka, gdzie mamy tutaj Gabrysię, no i dwa rody jakby takie zwaśnione, Polanów i Legan. Czy Leganów? Polan i Legan. Co chciałam powiedzieć? No i Gabrysia ma tą przewagę <laughs> nad innymi, że pochodzi z dwóch rodów, natomiast ona nie wie o tym. No i z jednej strony czyha na nią pewien mroczny osobnik, który chce jakby jej moc dla siebie przejąć, a z drugiej strony są pewne osoby, które chcą jej pomóc odkryć to, kim jest i odkryć pewną tajemnicę. Bardzo przyjemna książka, uważam, że każdy może ją przeczytać, bo jest naprawdę miłą książką. Kolejna książka dosyć smutna. Lecę przez te książki, ale nie wiem, co mam jeszcze o nich mówić. Adriana Rak, nowy rozdział. Jest to jakby już druga praca autorki, którą poznałam. Wcześniej poznałam ją z antologii Nadmorskie Love Story. Tutaj też mamy pewne love story, chociaż w sumie nie do końca. Pod koniec się ona troszeczkę pojawia. Natomiast mamy tutaj też dziewczynę, która ma toksyczną relację z matką i próbuje też uratować trochę swoją siostrę młodszą. No i mamy babcię kochającą Malinę, która umiera. No i ta dziewczyna próbuje sobie poradzić po pierwsze ze stratą tej babci, po drugie z mącącą wszędzie matką, po trzecie z utratą pracy, bo niestety ma pewne problemy, po czwarte z utrzymaniem trochę siostry, bo matka ma siostrę w 4 literach, natomiast jakby cały czas stara się namącić tak, by ta siostra jakby pomogła jej przejąć majątek po babci. Więc taka dosyć ciężka książka, natomiast ze szczęśliwym zakończeniem. Tyle zdradzę. No i ostatnia już książka, trochę taka w sumie zimowa pozycja. Jest to książka również Agnieszki Lingas-Poniewskiej, Tylko raz w roku. Teraz tutaj jest stara okładka, ja teraz właśnie o.
Tutaj jest wznowienie tej książki. Ja czytałam w tym wydaniu. No i mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy poznają się w Wigilię. I tam jest chyba 5 lat. 5 Wigilii, Boże, 5 świąt opowiadania o historii tych bohaterów. Bardzo słodko-gorzka książka, bardziej gorzka niż słodka. Ciężki temat, bo mamy tutaj miłość, trochę taką, w której przeszkadza matka głównego bohatera, poronienia, niesnaski, śmierć, więc naprawdę ciężki temat, ale trochę to mamy tutaj trochę bożonarodzeniowego cudu. Także pomimo tego, że książka bardzo ciężka, to też bardzo, bardzo przyjemna i pokazuje taką, daje nam taką nadzieję na lepsze jutro. Tak. Także to by było 8 książek, które udało mi się ukończyć w listopadzie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Miłego tygodnia. Pa!